Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ryba w Trasie. Dzisiaj zrobimy taki test czajnika elektrycznego firmy Carmotion. Mam nadzieję, że widać. Czajniczek ma zasilanie dwadzieścia cztery wolty, dwieście pięćdziesiąt watów, ma pojemność siedemset mililitrów i producent podaje, że w około dziesięć minut ugotuje nam wodę, a my to dzisiaj sprawdzimy. Tak więc butelka, czajniczek zalewamy do pełna, żeby test był rzetelny i sprawdzimy, w jakim faktycznie czasie ugotuje nam wodę. Dobra, jest siedemset mililitrów, mam nadzieję, że będzie widać miarkę, no ale niestety nie. Ale widać, widać tutaj wodę, że woda jest do pełna. Także zakrywamy go tutaj. O, nakładamy pokrywkę. Tutaj będzie stoper odliczał czas, żeby mielibyśmy podgląd, żeby ile faktycznie mu potrzebuje czasu. Także dioda się zapaliła, czajnik włączony, włączamy start. No i sprawdzamy, ile czasu będzie potrzebował na zagotowanie wody. No i mamy już osiem minut ponad, ale woda już jest gorąca, czajnik jest gorący i widać, że woda też już powolutku dochodzi, ale jeszcze to nie jest to. Ale powolutku już zaczyna woda nam się gotować. Mamy dziewięć minut i woda się gotuje. Także według mnie czajnik jak najbardziej zdał test i robi robotę. No bo myślę, że jak na taki czajnik samochodowy yy, zalanie wody siedemset mililitrów, czas dziewięć minut i trzydzieści pięć sekund. Woda, proszę bardzo, gotowa, także możemy wyłączać go i zalewać herbatkę. Zastopujemy czas i proszę bardzo, i mamy gorącą wodę. Także uważam, że czajnik za siedemdziesiąt złotych robi robotę, zdał test. A czy wy byście kupili taki czajnik? Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu.